Witam bardzo cieplutko w czterdziestym pierwszym już odcineczku z pandami oczywiście. Troszeczkę tutaj poprzemieszczałem je i tak tutaj zniknęło i tutaj zniknęło. Pojawiły się tylko kwiatki, bo oczywiście mm, troszeczkę drewna chciałem, a kwiatki dlatego, że przy okazji ula, ale tu i nie mam, tylko tam są. I kolejną rzeczą, najważniejszą, którą zajmiemy się w dzisiejszym odcinku, czyli ten pałac smoka. Jak mogliście zobaczyć na miniaturce. I właśnie teraz już troszeczkę rozpocząłem budowę jego. No troszeczkę bardzo, już dużo zbudowałem poza odcineczkiem, niestety, lub stety. Ale zbudowałem filary i kilka ścian. Tak o się prezentuje. Kilka silenternów. Nie za dużo mam, więc tylko kilka tutaj poumieszczałem. O, gdzieś tutaj powinienem mieć. O, tutaj są. Pozdobywałem te. Musiałem dużo czerwonego piasku. dziewięć shulker boxów. Ale przerobiłem wszystko na ten red sandstone. I mi zostało tyle jeszcze. Plus tutaj jeszcze. Byłem też na tym, na wyprawie po Blackstone, trzy shulker boxy i jeden shulker box bazaltu. I tutaj resztki jakieś. Oczywiście podłoga najdroższa też. Jedna podwójna skrzynka poszła tych obloczków. Smoothstone'a, bo tu piece są. Wszędzie też dużo piecy potrzebowałem. Ale tam żelazo, tam mam dużo. Piecy troszeczkę też potrzebowałem, więc no kilka staków poszło. Nie to tylko statystyki. Tutaj o, wykopane. No to czerwony piasek szesnaście tysięcy, prawie równe. Time crafted. To wykraftowanych. Gdzie to jest? Poszukać trzeba. O, tutaj wykraftowane trzy osiem osiem osiem. Dalej, gdzie te piece mogą być? Sobie tak zacznę o zjeżdżać tutaj. osiemset cztery piece. I tak mi jeszcze troszeczkę zostało. O pięćdziesiąt piecy mi zostało tych hutniczych. Ale nawet ładnie ta podłoga wygląda, taka szachownica wielka.
Tutaj takie z Blackstone'a też wielkie. Troszeczkę tak średnio to się prezentuje na, na razie, ale myślę w miarę czasu, jak tutaj zrobię i tutaj, wszystko w ogóle będzie dokończone, to będzie widać tą głębię tego wszystkiego i na pewno będzie to ładnie wyglądać. Tutaj mi już przeszkadzają. Cyk, cyk. Pyk, pyk. I chciałbym przeprosić za to, że odcinek z walką Witherów pojawił się dopiero w piątek, ale miałem problemy z wrzuceniem jego, bo ważył dziesięć gigabajtów. No i były lekkie problemy z jego wrzuceniem, bo taki duży był. Musiałem go wrzucać około dwudziestu czterech, dwudziestu czterech godzin, ale przez to, że jeszcze musiał się przesyłać jeszcze raz, to prawie trzydzie-, około trzydzieści sześć godzin się przesyłał. Nie wiem, dlaczego zaczął się przesyłać jeszcze raz. Nie wiadomo. No ale na szczęście się pojawił, udało się. Były różne problemy niestety. Och, Enderman, jak ja ich nie lubię. Dobrze, zabierę, zabiorę się za budowanie tego. Ale jeszcze pokażę drugą rzecz, która się zmieniła. Tutaj już spory kawałek zjechałem tej wysepki. To też będzie na timelapsie z budowy tej całej bazy. Troszeczkę jeszcze zostało. Kilka poziomów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziewięć poziomów. Jeszcze tutaj chyba trzy zjadę. Ale to później. Trzy godziny już mi to zajęło, to zjechanie stąd dotąd. Więc kolejne trzy i będzie chyba gotowe. Jeszcze jedna rzecz. Ostatnia, ostatniusieńka. Powiedziałem, że lubię zbierać rzadkie potwory, więc mam tutaj tego z diamentową zbroją. Zombiaczka. Mam tego niewidzialnego pająka. I mam jeszcze naładowanego creepera. Była burza, więc musiałem z tego ko-, skorzystać. I sobie w łódce delikwent siedzi. Nazwany pan potwór. Nie będę się zbliżał, bo nie chcę, żeby się wysadził. Bo nie mila będzie. Już dwa miałem, jednego wysadziłem przez przypadek. Trudno. Nad nim przeleciałem. O i oczywiście pandy też są rzadkie, te brązowe. To kolejny potwór, ten mob rzadki. To mi się troszeczkę tak średnio podoba. Myślałem, że to ładniej będzie wyglądało. Może jakoś zmienię te trapdory, będzie łatwiej, ładniej. Kto wie. Zobaczy się. Jeszcze jedna rzecz. Czy jest jakaś jedna jeszcze rzecz? Chyba nie. Tutaj o. Nic się nie zmieniło z tą wysepką. Ale na szczęście to już znika powoli. I hop.
I budujemy chyba. Du- duże będzie to, wysokie. Już i tak sięga ponad ocean. Tak jakby Atlantyda, może to jakaś. A nazwałbym tą bazę Atlantyda, szczerze mówiąc. Można by było. To sobie już zabiorę te temki, tylko to. To, to, to. To mam. To, to, to na pewno. Troszeczkę schodków by się przydało. Cóż, zamienię to. Czy coś jeszcze potrzebuję? To bym potrzebował jeszcze. Czy coś jeszcze jest? To potrzebuję jeszcze. I schodki z tego zwykłego. szesnaście starczy. Może nawet mniej. Dobra, dziesięć. Chociaż raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. A dziesięć. Czyli akurat. Więc git. Mogę wszystko zamienić to. Bo tu będziemy wejście robić teraz. Ja sobie tutaj patrzę. Tak właśnie. O tak o będę robił. Cyk, cyk. I warstwami tak jadę. Oczywiście o tak o do góry, nie tak o. Jak teraz. Tylko na pierwsza ta warstewka tak robię. Dobrze, cyk. I tutaj. Tutaj właśnie ten z Witherem. Dwa te cięte. Cyk. Cyk. I Wither. Z Witherem mi się podoba strasznie ten Red Sandstone. Szkoda, że Red Sand jest taki trudny do zdobycia troszeczkę. No znaczy trudny, nie trudny, ale no na meście tylko występują i to w małych ilościach. W sensie, że pojawia się jedna warstwa tylko jego. Niestety tylko jedna warstwa. Czyli trzeba sporo latać i zbierać tego. A ja pozbierałem sporo, więc no. Mam nadzieję, że to wystarczy wszystko. To jest ten, dobra. Dwa cięte. Z Witherem. I znowu dwa cięte. I tak idzie po kolei. Tutaj jest w ogóle na siedem. O. trzy, trzy, trzy. No dobra, o stąd dotąd. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Tak to jest na dziewięć.
Tutaj jest na pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. To można powiedzieć. Musiałem tak to zrobić, bo się nie dało, tak żeby było to ładnie symetryczne, tak. Bo w ogóle to jest na środku. Tu jest środeczek. O, ten beacon wyznacza środek. Ogólny. Dobrze, nie będę go niszczył środkiem. Tu też środeczek, tak o. Tu też środek i tu też środek tego. I od wszystkiego jest tyle samo blo- bloczków do tego bazaltu. Wszystko jest symetryczne, strasznie. I mi się to podoba. Jakoś się ozdobi jeszcze to. Dobrze, druga warstwa, stąd. Cięty. To ten schodeczek. O, cyk. I ten. Yy, ten. Na tym jest ten ładny. I znowu cyk. To. I teraz schodek postawienie. Często mam z, z problem z tym postawieniem tego. O, udało się. I oczywiście cyk, cyk i cięty. I teraz cyk. Czasami miałem problem z tym, że postawiłem o w tą stronę schodki, czyli do środka, ścianę jakby. Ach, troszeczkę nieciekawie było wtedy, jak trzeba było wszystko przekręcać. Sięgnę, nie sięgnę, szkoda. Yy, smooth. Wither. Smooth. Ten marszczony, ja to tak nazywam. I teraz schodek dobrze postawić. Czasami ten jump. Dobrze, dobrze. Przeszkadza, ale trudno. Ale czasami też pomaga. W różnych sytuacjach. O, na przykład tutaj mogę wskoczyć po kolei na dwa i pół bloka. Bo jump, jump boosta mam na dwójce, a jump boost na dwójce daje jeden i jedna czwarta bloka do podskoczenia, więc mogę też wskoczyć na jeden i pół, na dwa i pół bloka, bo takie wespnięcie się to jest już, więc fajnie, fajnie. Dobrze, trzeci. Na trzecim jest cyk. Teraz jest ten cięty. Yy, teraz jest nadal to, przez całym paskiem jest ten marszczony. Smooth. Cut. Cut, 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 cut. Tak, chyba tak. Teraz jest wither. I znowu cut. Teraz jest schodek.
I znowu najtrudniejsze. Po schodku to już mogę zrobić tak. Niech będzie już. Chociaż to później zrobię. Na tym schodku jest, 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 jest. O ten. I dwa T O. I się postawiło mi źle. Dobrze, spadł. Szczerze mówiąc, troszeczkę kontrowersyjne te czarny z pomarańczowym, ale myślę, że to źle nie wygląda. Nawet ładnie to się prezentuje. Mogło być gorzej, ale jest ładnie. Właśnie nie wiem, taki troszeczkę na bogato. Niech będzie już. Jak to ma być taki zamek. Znaczy nie zamek, tylko pałac. Nazwijmy, nazwałem to Pałac Smoka, więc no, niech tak będzie. Cyk, cyk. I teraz ostatni już. Nie chcę długiego odcinka robić, więc po tej ścianie zakończę go. O. Szkoda, że to jest o tak o. Tutaj jest wygładzone takie, tutaj ten pomarszczony, jak ja to nazywam, i tutaj też gładzone. No ale niestety trzeba z tym żyć. No, o nie. Dobra, mam dużo tego, więc z tym się podsadzę. Schodek ten. I z pamięci teraz to. To też. I tutaj jest to samo. Teraz lampa. I schodek. Cyk. I teraz. Tak, tak. Tak, tak. Tutaj kładę to. I teraz chyba znowu tak. I to samo. Tutaj znowu to i to. Widerowe. I to. I pięknie zakończone. Teraz ład-, ładniejsze takie. Nie chce mi się tego za dużo robić, więc powoli to robię. A miałem dużo czasu przez ten czas. Jak odcin-, odcinka, po odcinku, bo nagrywałem w poniedziałek, jak mówiłem, z tą walką Witherów. O, i ładnie to wygląda. Ten zamek, pałac smoka, cały czas mi się myla. Więc to chyba na tyle w tym odcinku, więc dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym odcinku w środę już na pewno. Już będzie wszystko w porządku. A ja sobie może tu podbuduję jeszcze. Więc pa pa, trzymajcie się.